Wybiła 13:15, a zatem mamy gościa w studiu zapowiedzianego już przez moją koleżankę, pan Edward Gładysz, przewodniczący Rady Gminy w Rudnikach, ale także druh strażak, który wraz ze swoimi kolegami organizuje jedne z najciekawszych dni w regionie. Będą to 13. Międzynarodowe Zawody Drwali w Bobrowej. Dzień dobry, witam pana.
Witam serdecznie.
Już w najbliższy weekend właśnie w tej miejscowości położonej na terenie gminy Rudniki odbędą się zawody, które przyciągają co roku dziesiątki nie tylko uczestników, ale także widzów. W zmaganiach o miano najlepszego drwala wezmą udział zawodnicy z Czech, Słowacji, Niemiec, Francji, no i oczywiście Polski. Zawody są jednocześnie eliminacjami do Mistrzostw Polski drwali. Najbardziej widowiskowe konkurencje odbędą się w niedzielę na boisku w Bobrowej, ale o tym, jak będą wyglądały te dni, już mój gość, oddaję panu głos.
Szanowni Państwo, w sobotę 30 czerwca o godzinie 9 zaczynamy zawody drwali. Są to już 13, jednocześnie eliminacje do Mistrzostw Polski. Mamy zgłoszonych 43 zawodników, 17 zawodników zagranicznych, 26 z Polski.
No i co ciekawe, z naszego regionu także.
No, cieszymy się, już po raz drugi startują zawodnicy z Wielunia, z Nadleśnictwa Wieluń. Gorąco chciałem podziękować nadleśniczemu, że zgłosił 4 zawodników. Jest też sędzia z Nadleśnictwa Wieluń, bardzo się cieszymy. No i liczymy, że w tym roku wypadną bardzo dobrze. W ubiegłym roku pierwszy raz startowali, wypadli dobrze, a myślę, że w tym roku zawodnicy z Wielunia wypadną bardzo dobrze.
No będą mieli możliwość zaprezentowania swoich umiejętności w profesjonalnym posługiwaniu się pilarką spalinową. Jak wiem, są to sami mężczyźni.
Sami mężczyźni. W tym roku nie będzie dziewczyny, która przez ostatnie 2 lata startowała. Będzie męska obsada, ale myślę, że bardzo ciekawa i bardzo wysoka konkurencja stawiana przez wszystkich zawodników, ponieważ są to eliminacje do Mistrzostw Polski. Startuje w tym roku mistrz Polski, obecny mistrz Polski Jacek Stochniałek, startują wicemistrz Polski, trzeci zawodnik, który w ubiegłym roku został trzecim zawodnikiem Mistrzostw Polski Drwali, także obsada jest wyborowa i myślę, że będzie wysoki poziom tych zawodów.
Proszę mi powiedzieć, jak to się stało, że w takiej małej miejscowości, gdzie nie ma wielu zabytków, gdzie być może trudno dotrzeć, zdołali państwo zorganizować międzynarodowe zawody drwali. Wiem, że pomysłodawcą jest siedzący tutaj przy mnie <laughs> mój gość.
Szanowni goście, pani redaktor, jak już nic nie można było zrobić i wymyślić w tak małej miejscowości po zamknięciu szkoły, gdzie był jedyny ośrodek życia na wsi, wymyśliłem zawody drwali, ponieważ pomyślałem i cofnąłem się do korzeni miejscowości, gdzie w przeszłości bobry przewracały Wielkie, ogromne drzewa. I dodam, że obecnie są dwa siedliska bobrów w Bobrowej. A tradycją było, że drwale od wieków byli, dlatego zorganizowaliśmy zawody drwali. Najpierw były pierwsze zawody drwali w 2000 roku, były pierwsze i po części takie śmieszne, bo co niektórzy nie dowierzali, że w takiej małej miejscowości może być taka impreza, a teraz mamy największe zawody drwali w Polsce.
No w ogóle bardzo ciekawa okolica, nie dosyć, że macie spotkania muzyków jazzowych, macie międzynarodowe zawody drwali, warto wybrać się tam w ten weekend na pewno. A ja chciałam jeszcze o techniczne sprawy tutaj dopytać, ponieważ w sobotę będzie konkurencja na polu zrębowym. Ścinka i obalanie drzew na cel. Co to znaczy? Czy będą ścinane drzewa w lesie?
Drzewa są ponumerowane, są przygotowane 43 drzewa i zawodnik losuje podczas zbiórki numer startowy drzewa i jedzie na powierzchnię zrębową.
Mhm.
W tym roku będzie to w Nadleśnictwie Olesno w Boroszowie i wbija w odległości 15 metrów od drzewa palik i ma tak ścinać drzewo, żeby trafić w ten palik. Jest to bardzo trudna konkurencja, ale jednocześnie bardzo widowiskowa.
Kto to ocenia?
Oceniają to dwie grupy sędziów. Mamy 8 sędziów, będą czteroosobowe dwie grupy sędziowskie.
To będzie w lesie, natomiast w niedzielę niesamowicie widowiskowe konkurencje już na boisku, przygotowanie pilarki do pracy, później przeżynka kłód, dokładność przeżynki, okrzesywanie, a także popisy, jeżeli chodzi o użycie pilarki w konkurencji rzeźbienia w drewnie. To chyba jest najbardziej widowiskowa konkurencja, która później pozostawia po sobie na przykład wielkie buty, wielkie kufle do piwa, a także zwierzęta, na przykład sowę.
Tak, mamy ciekawe rzeźby. Nieoficjalnie wiem, że zawodnik z Czech Franciszek Witaszek, który od początku jeździ, ma przygotowaną koncepcję na ciekawą rzeźbę, ponieważ od ubiegłego roku wspieramy ten konkurs rzeźbienia nagrodami. Jest coraz większe zainteresowanie, no i wszystkim będziemy kibicować i komisja oceni, która rzeźba najładniejsza i będzie dla tego zawodnika nagroda przydzielona.
Ale to nie tylko ścinka drzew, to także wielka rodzinna zabawa. A wiem, że przygotowali Państwo wiele imprez towarzyszących.
Tak, w sobotę zadbaliśmy o, powiem, żeby nikt nie był głodny. Będziemy gotować zupę drwala, będziemy częstować zawodników, gości i będziemy gotować bigos i będziemy gotować pieczonki. Także to jest coś nowego. Dostaliśmy pieniądze, mamy wsparcie na produkty, ale już gotować musimy sami. I tak przypadło, że w tym roku będę naczelnym kucharzem, że tak powiem.
W takiej wielkiej białej czapie.
Nikt tego nie chciał, tak. No może czapy wielkiej nie będę miał, ale nikt nie odważył się i wobec powyższego wyznaczono mnie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zapraszam, jak przyjadą goście, w miarę możliwości będę częstował przybyłych gości.
Ja pamiętam, kiedyś właśnie miałam możliwość spróbowania takiej wspaniałej potrawy, ale gotowanej przez Czechów. Była naprawdę bardzo dobra.
Czesi, Słowacy bardzo dobre potrawy gotują. No ktoś, kto przyjedzie, to już swoją tradycyjną potrawę gotuje. My też gotujemy swoje potrawy, jakim jest zupa drwala, bigos drwala, no i pieczonki, słynne pieczonki, bo zagraniczni goście zawsze pytają, jak to smakuje, bo oni do nas przyjeżdżają na zawody drwali, a my pieczonki robimy w sierpniu i w tym roku postanowiliśmy, że pieczonki przyrządzimy w niedzielę, żeby ich poczęstować.
Co to są pieczonki?
To jest podstawowy składnik, to ziemniak, a my na ziemniaku tutaj jesteśmy po prostu wychowani. Ziemniak jest tutaj darem naszej ziemi, że tak powiem, i wszyscy go tutaj uprawiamy, no i jest podstawą naszego żywienia.
Nie zabraknie także akcentów muzycznych, także i będzie coś dla ducha, dla ciała, dla oka.
Tak, w sobotę będą dodatkowo konkurencje dla dzieci, dla młodzieży, dla starszych, dla wszystkich chętnych. Wieczorem będzie Gwiazda Wieczoru, nie zdradzę, proszę przyjechać. Będzie zespół, który będzie grał całą noc, a w niedzielę będzie kabaret Folk Kapela Góralska z programem Janosika, bardzo ciekawy. Później będzie koło łowieckie z Wielunia nam się powtarza, sygnaliści z Brynka, ze szkoły w Brynku. Także zapraszam.
Jeden z najlepszych zespołów w Polsce. Sygnaliści z Brynka.
No i dlatego ich mamy, będą też uczniowie z Brynka startować. Myślę, że za zawodnikami tutaj z naszego terenu, z Wielunia przyjadą kibice, goście, na których liczymy. Myślę, że będą zadowoleni. Mamy duże, wesołe miasteczko i wiele, wiele innych ciekawych rzeczy podczas tych zawodów drwali. No i bezpłatne parkingi. W tym roku przygotowaliśmy dużą powierzchnię, bo z tym był zawsze problem. No i w tym roku udało nam się przy pomocy Urzędu Gminy, wsparcia gminy pozyskać dodatkowe powierzchnie parkingowe. Dodam, że organizujemy to wspólnie z Gminnym Ośrodkiem Kultury w Rudnikach, z Gminą Rudniki, z Urzędem Marszałkowskim i wspieramy jesteśmy przez Starostwo Powiatowe w Oleśnie i Nadleśnictwo Olesno i Wieluń.
Ja myślę, że mieszkańcom Wielunia i okolic nie musimy mówić, jak dojechać do Bobrowej, bo przecież to historyczna ziemia wieluńska, Rudniki i okolice, ale słuchają nas także słuchacze z dalszych regionów, więc może powiedzmy, jak dojechać do Bobrowej, aby uczestniczyć w tym niezwykłym święcie.
Wieluńska, tak. Dojedziecie do Wielunia, z Wielunia do Rudnik Wieluńskich. To jest trasa 43. I później w Rudnikach w prawo, jadąc od Wielunia w prawo w kierunku Starokrzepic i Bobrowej. Jest tam drogowskaz, na pewno dojedziecie do Bobrowej. Serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców powiatu oleskiego, ościennych i tych, którzy nas dzisiaj słuchają.
Ja jeszcze dodam, że głównym organizatorem wydarzenia jest OSP Bobrowa.
To właśnie tam narodził się pomysł przez pana Edwarda Gładysza zaproponowany i to właśnie druhowie strażacy grają pierwsze skrzypce na tych zawodach.
Tak, i druhowie strażacy dziękują za wsparcie i pomoc Gminnego Ośrodka Kultury, Gminy Rudniki, pana wójta, Urzędu Marszałkowskiego, no i Starostwa Powiatowego i nadleśnictw Olesno i Wielunia.
Przypominam Państwu 13. Międzynarodowe Zawody Drwali w Bobrowej już w ten weekend, sobota i niedziela, wielkie widowisko. Zapraszam i dziękuję za rozmowę mojemu gościowi. Był nim przewodniczący Rady Gminy w Rudnikach, pan Edward Gładysz.
A kto mnie słyszał, przyjdzie do Bobrowej, to poczęstuję go albo gulaszem, albo bigosem, albo pieczonkami. Serdecznie zapraszam i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.